Decyzja przyszła samoistnie. Była jak ziarno prastarej rośliny, które wie, że musi rosnąć ku górze, ku słońcu. Tak i dwójka śmiałków wiedziała, że musi iść w stronę zachodu, gdzie blada gwiazda chowa się tuż przed nocą, tworząc na horyzoncie nikły spektakl nędznych, biednych barw i leniwych kolorów. Bez jedzenia, bez brudnej wody, bez filtrów i szczepionek, bez okularów ochronnych, kapeluszy i całych ubrań, szli przed siebie, jakby chcieli udowodnić siłom wyższym od nich, że mogą dokonać cudów. W tym przypadku cudem był każdy krok, każdy pokonany metr czy mila. Droga była trudna, męcząca i przesiąknięta złem. Banshee, zjawy, co jednocześnie żyją i nie żyją, oraz nie były już jedynie czarnymi punkcikami na szczytach wydm, które podchodziły do nieszczęśników w chwili ich słabości. Teraz były niczym legendarne sępy krążące wokół padliny, zanim ta de facto zmieni się w martwe mięso. Niejednokrotnie wydawały okropne dźwięki, które przypominały ryk dławiącego silnika tuż przed eksplozją. Podchodząc bliżej, mamiły perspektywą łagodnej, bezbolesnej śmierci, zwolnionej z tej nikczemnej, podłej tułaczki po czerwonym, krwistym oceanie bez kresu. Niejednokrotnie muskały zmęczone mięśnie, sprawdzając, jak blisko ta skóra, te kości, te narządy wewnętrzne są śmierci. Nie tylko one podczas tej siermiężnej wędrówki odwiedzały, zdawałoby się, wiecznych tułaczy. Na północy gromadziły się zastępy tornad tańczących ze sobą. Łącząc się w pary, drążyły tunele w zaschniętej ziemi. Łącząc się w trójki i czwórki, rozrywały powierzchnię i rozrzucały czerwień we wszystkie kierunki, tworząc karmazynowe fontanny. Niegdyś piękna twarz Carmen po ustąpieniu opuchlizny była pokryta strupami, licznymi, niezagojonymi bliznami i słonymi narzutami wyschniętych łez katorgi. Tak bardzo upodobniła się do pustynnego krajobrazu, że nie sposób było odróżnić te niegdyś gładkie policzki od stepu przepełnionego śmiercią i beznadzieją. To już niedaleko, mówiła sobie kłamliwe słowa otuchy, stawiając raz za razem kolejny krok. Nie wiedząc czemu, wyczekiwała na chwilę, gdy nogi odmówią jej posłuszeństwa i upadnie jak długa, zamiast samej położyć się na rozgrzanym piasku i usmażyć swój żywot. Chciała, aby ten okrop, to cierpienie, ta kakofonia bólu w końcu odeszła w zapomnienie, ale nie robiła niczego, aby ukrócić swoją niedolę. Jak bohater z dawnej historyjki, zasłyszanej w dzieciństwie, i ona dźwigała swój głaz na szczyt góry, pomimo wszelkich przeciwności losu.
Nie chciała dać satysfakcji pustelnikom, że biernie oddaje się śmierci. Chciała odejść z podniesioną głową i towarzyszyć tajemniczemu mężczyźnie aż po kres własnego życia. Ten krótki czas przepełniony smutkiem i nieszczęściem zbliżył ich do siebie. Byli czymś więcej niż kochankami, bo chociaż nigdy nie przekroczyli tej intymnej granicy, to ich duszę łączyła podróż, której żaden człowiek, dobry czy zły, nie powinien odbywać. Bezimienny również targany własnymi ułomnościami szedł mozolnie do przodu. Coraz ciężej było mu złapać oddech przez swoje popękane, zakrwawione usta. Miał wyschnięte gardło i przełyk pełen krasnego piasku. Mając w pamięci, że kilka dni pod rząd ciągnął kobietę na prowizorycznych saniach, był w opłakanym stanie. Co kilkadziesiąt minut tracił równowagę i chylił się ku upadkowi. Nie miał już tego błysku w oczach, tej ponurej, mrocznej elokwencji w gębie i męskości wymalowanej na twarzy. Przypominał raczej skazańca, który spędził całe swoje życie w kolonii karnej bity i poniżany przez strażników. Był słaby i niedołężny. Był chudy, żylasty i brzmiał przy wydechu jak paznokcie drapiące o tablicę. I w tych chwilach słabości to pani archeolog przychodziła z ratunkiem, biorąc go pod ramię i sunąc z nim po pustynnych stepach. Tak spędzali kolejne wspólne godziny w słońcu, gdzie zniszczone ubrania nie skrywały ich poranionej skóry przed złośliwymi promieniami spadającymi z rozgrzanego nieba. Z daleka przypominali dwójkę pijanych przyjaciół odbijających się od niewidzialnych ścian. Brakowało jedynie żałosnych przyśpiewek, taniego wina smakującego siarką, ulicznych prostytutek mających nadzieję na łatwą kasę i stalowych strażników pilnujących brukowe ulice Imperium. Przeplatali te chwili udręki rozmowami o tematach błahych, odliczając jakby kolejne przystanki, zastanawiając się, czy kolejny postój będzie ich ostatnim i jak na złość zawsze była kolejna chwila, kolejna sekunda, kolejna minuta czy godzina. Czas niemiłosiernie wydłużył się jak rozciągnięta guma.
Pamiętasz swoje dzieciństwo?
Zapytała Carmen, wycierając pot z czoła na jednym z przystanków. Siedzieli na gorącej kupie piasku, otoczeni zewsząd wędrującymi wydmami.
Teraz będziesz pytała mnie o moje dzieciństwo? Słyszałem, że gdy człowiek umiera, całe jego życie przeskakuje mu przed oczami, ale o takiej interpretacji tego powiedzenia nie słyszałem.
Unikasz odpowiedzi.
Zauważyła kobieta.
I mam ku temu powód.
Naprawdę? Teraz będziesz unikał drażliwych tematów? Chyba nie sądzisz, że przetrwamy tę podróż i będę mogła wygadać twój sekret.
Od kiedy to stałaś się pesymistką?
Od kiedy poznałam ciebie.
Słowa jak jad uderzyły w mężczyznę. Dziewczyna już po chwili, tuż po tym jak ostatnie wyrażenie wyszło z jej ust, zdawała sobie sprawę, że powiedziała coś bardzo złego. Bardzo się zmieniła od czasu, gdy opuściła stolicę imperium. Przekraczając kamienną granicę metropolii, była wesołą, pogodną, młodą damą, która wierzyła, że siłą charakteru i samozaparciem człowiek może wykuć w kuźni życia swoją własną ścieżkę. Jednak po tych latach tułaczki, walki z przeciwnościami i złem ukrytym w duszy każdego człowieka, stała się bardzo podobna do bezimiennego. Mówią, że podróże kształcą i ona miała nadzieję, że wielka, ogromna podróż sprawi, że otworzy się na nowe horyzonty. Była pewna, że jej oczy ujrzą piękno tego świata i utwierdzi się w przekonaniu, że warto odnaleźć wiecznie zieloną dolinę, aby uratować umierający kraj. Dziś już nie była tego pewna.
Przepraszam.
Powiedziała półszeptem, dając do zrozumienia, że wstydzi się swojej pierwotnej wypowiedzi. Towarzysz jedynie machnął na to ręką, nie przejmując się zbytnio jej gorzkim komentarzem.
Nic się nie stało.
Naprawdę
Nie masz za co przepraszać. Za bardzo przejmujesz się słowami. Słowa są jak naboje. Potrafią zranić, ale do tego jest potrzebna odpowiednia perspektywa. Rozejrzysz się dookoła. Naprawdę uważasz, że jeden komentarz może sprawić mi przykrość, gdy wokół nas w powietrzu wirują drobinki śmiercionośnego piasku? Ostatnią rzeczą, jaką powinnaś robić, to przepraszać za cokolwiek. Teraz jest już za późno. Teraz powinniśmy zaakceptować to, co nad nami wisi od dłuższego czasu.
Masz na myśli śmierć?
Na śmierć i rozpacz przyjdzie jeszcze pora. Miałem na myśli, że człowiek nie może zgłębić wszystkich tajemnic.
Chcesz mi powiedzieć, że również swoje dzieciństwo zapomniałeś?
A czy ty pamiętasz całe swoje dzieciństwo, czy tylko fragmenty, które wbiły ci się do głowy i przez te lata zdążyły ewoluować w posępne kłamstwo? Pamiętam raczej sny. Niekiedy śnię o drzewie rosnącym na stepie. Pokryte jest białymi kwiatami, które przy już najsłabszym wietrze unoszą się, tworząc latający dywan delikatności. Jak przez mgłę widzę doliny, z których wyrastają pierwsze miasta pełne zieleni i czystej wody. Mam wrażenie, że niekiedy, gdy patrzę na niebo, jest ono żywe, błękitne, lazurowe, a blade słońce mieni się cytryną i pomarańczą.
Piękne masz sny.
Są koszmarem. Pokazują mi świat, którego nie mogłem skosztować, bo urodziłem się już po wojnie.
Wojna zmieniła świat.
Wojna jedynie przystemplowała zmiany, które człowiek przez setki lat wprowadzał. Ale żeby nie wprowadzać smutnej atmosfery, mam jeden sen, który jest tak bardzo realny, że niekiedy chciałbym w niego uwierzyć. Może po śmierci tam trafię. Kto wie, co czeka nas po drugiej stronie.
Zdradzisz go?
Nie mogę odpowiedzieć, jakie miałem dzieciństwo, więc uznaj to za rekompensatę.
Zamieniam się w słuch.
Mężczyzna wziął głęboki oddech, jakby miał wyjawić swój największy sekret. Może nie była to tajemnica, ale o tym nikomu nigdy nie powiedział. Jednak doszedł do wniosku, że gdy wisi nad nimi czerwona i wściekła gilotyna, to równie dobrze może poświęcić te parę minut, aby opowiedzieć swój cenny sen.
Jestem małym chłopcem. Przynajmniej tak siebie opisuję w obliczu Wielkiej Góry. Stoję u jej podnóża całkiem sam, ale nie przepełnia mnie uczucie samotności. Raczej jestem wdzięczny za chwilę wytchnienia w tym szalonym świecie, w świecie, który napełnia mnie radością i ekscytacją. W głowie mam najróżniejsze pejzaże od zielonych krain złamane dziesiątkami rzek, czystej wody, przy której żyją i umierają dzikie zwierzęta. Nie znam ich imion. Są dla mnie cudaczne, gdyż jedne posiadają długie szyje, a inne dekorują łby gęstymi brodami, z daleka przypominające korony królów. Nawet wyczuwam, że gdzieś w oddali, w odmętach tego majestatu rosną tysiące, jeśli nie setki tysięcy drzew szeleszczących na wietrze. Powietrze wokół mnie pachnie świeżością. Nie ma tego smrodu kopalnianych spalin, pyłu węgielnego czy szczyn bezdomnych. Jest tak błogo i spokojnie. I właśnie w tej scenerii spoglądam na górę, gdzie szczyt jawi się bielą i monumentem. Jest wysoka, stroma i wszechpotężna. Góruje nade mną i nad ziemią, po której stąpam każdego dnia. Wokół niej zbierają się posępne chmury, które ciskają błyskawicami. Gdy dotykam jej ciała pokrytego ostrymi jak brzytwy głazami, nie czuję lęku czy strachu. Moje członki drżą z szacunku, z bratniej duszy, jakbym odnalazł kogoś, kogo zgubiłem przed laty. Moje myśli kiełkują podniecone tym, że mogę stać się kompletny, więc podejmuję wysiłek i rozpoczynam wspinaczkę. Jest to mozolna, trudna tułaczka pełna wyrzeczeń. Zostawiam krwawe ślady, gdy ostrza przecinają moją dziecinną skórę, ale nie odczuwam bólu. Nie jest mi znane cierpienie czy goryczka porażki. Jestem wolny od wad. Gdy zdobywam szczyt i mogę ujrzeć piękno całej okolicy, przepełnia mnie radość z odkrywania kolejnych miejsc, które widzę na horyzoncie. Kreślę na mapie mojego umysłu kolejne znaczniki, dokąd powinienem się udać. Jestem odkrywcą, jestem niezwyciężony. Jestem w tej jednej, jedynej chwili Bogiem.
Piękny sen.
Powiedziała Carmen, gdy Bezimienny skończył swoją opowieść.
Więc jesteś Bogiem?
Tak wyobrażam sobie bogów, jeśli kiedykolwiek byli tu z nami. Jednak patrząc na nasz świat, to wspinając się na najwyższą górę, mogliby zobaczyć jedynie ból i cierpienie tego świata. Więc może lepiej, że ich nie ma. W sumie dla nich bez różnicy, czy byli prawdziwi, czy też nie. Ten świat nie jest stworzony do podziwiania.
Kiedyś, jeszcze te parę dni temu, nie zgodziłabym się z tobą.
A dzisiaj?
A dzisiaj powiedziałabym ci tylko jedno. Jeśli ten świat jest tak podły, tak okrutnie zły, to czemu wciąż idziemy przed siebie? Co nas pcha do przodu?
Znasz odpowiedź?
Rudowłosa piękność zaśmiała się delikatnie, ukazując w swoim uzębieniu dwa brakujące zęby, które musiały wypaść podczas uderzenia o twardą powierzchnię podczas pamiętnej srogiej burzy.
Co cię rozśmieszyło?
Zapytał zaciekawiony mężczyzna.
Zdałam sobie sprawę, że nie znam odpowiedzi. Nie wiem, czemu idziemy dalej, cierpiąc katusze. Moglibyśmy się nawet tutaj położyć, zamknąć oczy i czekać. Pewnie długo nie musielibyśmy odliczać minut, nim pustynia by nas pochłonęła, ale idziemy. Idziemy.
Może idziemy, bo właśnie nie znamy odpowiedzi. Może gdybyśmy ją znali, nie podjęlibyśmy wyzwania.
Pewnie masz rację.
Możliwe. Nigdy tego zagadnienia nie rozwiążemy. Wiem jednak jedno. Złapałem oddech. Możemy ruszać dalej ku pokrzepieniu serc. Sprawdźmy, dokąd dojdziemy. Dokąd zaprowadzą nas nasze uparte serca. Sprawdźmy się w tej odwiecznej pogoni za szczęściem.
Nie jest to podróż pełna zwrotów akcji. Nie ma w niej zbyt dużo miejsca na magię, szaleńcze pościgi i bohaterów zwalczających przeciwności losu. Jest to nudna, bolesna tułaczka w gorejącym słońcu. Jest to powolna, mozolna wędrówka w okowach zimnej nocy. Jest to opowieść o błahym przetrwaniu, o cierpieniu, o akceptacji nieuchronności. Nic więc dziwnego, że droga, którą bohaterowie przebyli, zamienia się w jednolitą papkę słów o smutku, żalu i nieustępliwości. Ciężko jest dopowiedzieć coś interesującego w tym marazmie beznadziejności, gdy dni i noce mijają jak z bicza strzał. Te szarobure barwy zlewają się w jedną chwilę. W chwilę, gdy nikt już nie liczy kroków, minut, godzin i dni. Nikt nie pamięta następstw, które wydarzyły się po pamiętnej rozmowie o górze ze snów, gdy nadchodzi moment zapowiadany przez złowrogi wicher i zawodzące banshee niemalże od początku podróży. Wpierw pojawił się nieznośny kaszel, ale jak to kaszel? Każdy by zwodził ten omen, bo cóż to za niewinny kaszel, co mógłby sprowadzić nieszczęście? Jednakże gdy człowiek pluje krwią i spazmy jak kajdany związują zmęczone ciało, kaszel nie jest tylko kaszlem, jest symbolem. Okrutnym, brutalnym, barbarzyńskim posągiem zagłady, ponieważ zagłada nadeszła wraz z uderzeniem nieświadomego organizmu o piaskową, rozgrzaną powierzchnię. Bezimienny ujrzał, jak Carmen, córka Adama Phoenixa, upada bezwładnie, nie ukazując żadnego sprzeciwu. Półprzytomna wije się jak szczur rzucony na gorący olej.
Drgawki wyginają jej kończyny w taki sposób, że niełatwo jest zrozumieć i zaakceptować, że istota ludzka może tak potwornie wyglądać. Na chwilę kobieta odzyskuje rozum, chociaż na jej ustach zdążyła pojawić się plugawa piana wymieszana z krwią. Próbuje walczyć, próbuje krzyczeć, lecz sine usta, nabrzmiałe gardło zniekształcają przekaz. Nie sposób jest zrozumieć jej rozpaczliwą próbę komunikacji. Chociaż nie ma prawa mieć nadmiaru wody w organizmie, łzy napływają jej do kącików oczu. Czyżby tak miało wyglądać pożegnanie? Pomyślała w przypływie myśli.
Nie możesz się teraz poddać. Rozumiesz, Carmen? Nie możesz.
Bezimienny najszybciej, jak tylko mógł to uczynić, doskoczył do umierającej towarzyszki i pochwycił ją w swe liche ramiona. Jego zachowanie mówiło wszystko. Człowiek nawet wiedząc, że śmierć prędzej czy później upomni się o swoje, to nigdy, ale to przenigdy nie będzie na nią gotowy. Zawsze, obojętnie ile lat żyjemy i ile lat znamy daną osobę, będzie tego czasu za mało.
Idź dalej, odnajdź tę dolinę, znajdź ją.
Rzekła Carmen, zanim straciła przytomność. I chociaż dla świata minęły 2 godziny, to dla niej minęła chwila. Początkowo pomyślała, że tak wygląda śmierć, ale czując smród swojego potu i cień rzucany przez osobę stojącą nad nią, wiedziała, że wróciła do żywych. Była przerażona tym faktem. Nie chciała ponownie przeżywać swej śmierci. Była to agonalna, surowa i potworna chwila. Dopiero gdy nastała ciemność, mogła odpocząć. Więc pytała się w duchu, czemu musiała wracać. Czemu? Czemu, losie, jesteś tak okrutny?
Musisz wstać.
Usłyszała męski głos. Rozpoznała ten głos i była zła, że jej wybawiciel nie zostawił ją na pastwę losu.
Musisz wstać!
Powtórzył bez emocji.
Zostaw mnie, mam dość. Słyszysz mnie? Mam dość. Nie chcę tego bólu, tego cierpienia. Chcę odpocząć.
Mężczyzna pochylił się nad nią. Spojrzał swymi, zdawałoby się wielkimi oczami pełne zrozumienia, jakby wnikał w jej duszę. Początkowo przeraziła się, że jest wymysłem jej umierającego rozumu. Miał te same siniaki, bruzdy i blizny, jak to zapamiętała, ale było w nim coś innego, coś podniosłego. Czyżby los bawił się z nią, drwił z niej? Czy jest aż tak okrutny? Nie potrafiła odpowiedzieć na te zagadnienia.
Musisz wstać.
Czemu? Czemu jesteś tak okrutny, że nie pozwalasz mi odejść?
Nie mam już sił, aby cię podnieść, a jest coś, co musisz zobaczyć.
Carmen spojrzała za siebie i ujrzała ślad wijący się w głąb pustyni. Przez cały ten czas jej wybawiciel, jej nieznajomy, jej bohater ciągnął ją ze sobą, gdy ona była nieprzytomna. Teraz nalegał, aby wstała i zwalczyła to uczucie, uczucie akceptacji własnej śmierci. Co mogło być tak ważnego, tak znaczącego, że miała to teraz wszystko odrzucić?
Posłuchaj.
Nie rozumiem.
Spróbuj odciąć się od świata, którego znasz i posłuchaj. Znajdź ten jeden, niby nic nieznaczący dźwięk i zanurz się w nim. Znajdź w sobie siłę, aby wstać. Musisz iść dalej.
Nadal nie rozumiała tej podłej prośby, gdy ona pogodziła się ze śmiercią, z własną śmiercią. Co mogło być ważniejsze od tak znaczącego kroku? I aby pomóc dziewczynie, Bezimienny położył swoją zakurzoną, zakrwawioną dłoń na jej oczach. Zmusił ją, aby wsłuchała się w otoczenie. Nie odkryła niczego ważnego. Słyszała swój płytki, szemrany oddech i ledwo zipiące serce, które miało serdecznie dość pompowania zgęstniałej krwi, której brakowało wody. Chwilę później, zagłębiając się w nuty świata, dostrzegła również świst wylatującego powietrza ze słabych płuc, dobiegający z niewielkiej odległości. Była też atakowana szelestem delikatnego, jak na standardy pustyni wietrzyska. Wyobrażała sobie w swojej zmęczonej głowie, jak drobinki piasku turlają się po przeklętej ziemi i podskakują radośnie na grzbietach wydm. I wśród tych dźwięków uderzył ją szum. Był tak inny, tak niepowtarzalny, że nie potrafiła odnaleźć w swoich wspomnieniach niczego podobnego. Czy był to silnik pracujący w małym automobilu? A może to pociąg przemierzający stepy gdzieś w oddali? Nie, to byłoby za prosto. To coś, czego nigdy nie doświadczyła. Zlękniona niewiadomą cała zadrżała, przepełniona emocjami jak balon wypełniony powietrzem tuż przed eksplozją.
Co ja słyszę?
Zapytała niepewnie.
Sama sobie odpowiedz. Musisz tylko wstać i zobaczyć na własne oczy.
Jesteś okrutny.
Nie, nie jestem. A odpowiedź znajduje się jedynie parę kroków na zachód. Tylko uważaj, bo możesz spaść.
Nie.
Łzy mimowolnie popłynęły jej po policzkach, które zniosły tak wiele okrucieństw przygotowanych przez wielką pustynię.
To niemożliwe.
Tak, to możliwe. I dlatego musisz wstać i iść dalej.
Czyli
Dolina istnieje, a enigmatyczny szum, który słyszysz pośród znanych ci dźwięków, to nic innego jak pieśń płynącej w dolinie rzeki.
tak blisko.
Carmen rozpłakała się, wiedząc, że i tak nie ma sił na dalszą wędrówkę.
Nie, moja droga, nie tak blisko, nie tak daleko. Wstaniesz teraz na nogi i dokończysz podróż. Razem zejdziemy do Zielonej Doliny. Znalazłem już ścieżkę prowadzącą w dół. Jeśli chcesz nadal umierać, to umrzesz pochłonięta krystalicznie czystą wodą. Więc wstań i idź.
Płacząc, zaciągając się i szlochając z wycieńczenia ran i siniaków, młoda kobieta wykonała okrutną prośbę. Ból był nie do opisania. Katorga, którą wtedy czuła, jest nie do opowiedzenia. Żadne słowa, żadne metafory czy wulgaryzmy nie oddadzą utrapienia, zgryzoty i tortur, jakie jej ciało zostało poddane w tej jednej, jedynej chwili. Miała wrażenie, że każdy oddech, każdy najmniejszy ruch jest karcony w najbardziej podły sposób, jaki można wymyśleć w chorym, zdziczałym umyśle sadysty. Myślała, że pęknie jej serce z wycieńczenia. Sądziła, że nabrzmiałe, czarne żyły otworzą się jak świeże, niezagojone strupy, albo że wysiądą jej organy, albo płuca odmówią posłuszeństwa, ale pomimo całego tego cierpienia i rozpaczy nie wydarzyło się nic złego. Zamiast potworności, mroku i strachu ujrzała zieleń błyszczącą w oddali, gdy tylko podeszła do krawędzi płaskowyżu. Podziwiała soczystą trawę, wysokie drzewa gęsto porastające żyzną ziemię i liczne odnogi błękitnej rzeki przecinającą krajobraz. Zauważyła również w oddali, na skraju horyzontu górę i śnieżny jej szczyt. Jednak to, co przykują jej uwagę na dłużej, to były budynki postawione ludzką ręką, które teraz były wchłaniane przez naturę. Zanim mogła cokolwiek powiedzieć w zachwycie, utraciła wszelkie witalne siły. Upadła nieprzytomna w ręce bezimiennego.